Podjąłem decyzję, aby przekazać ponad siedemset milionów złotych do Agencji Rozwoju Przemysłu. Te pieniądze posłużą między innymi pomocy, i widzę, że tu pani minister Czarnecka już się uśmiecha w, w duchu, pomocy między innymi dwóm firmom raciborskim. Oczywiście Rafako i chodzi tam o na nowe uruchomienie produkcji. Będziemy definiować, co jest możliwe, natomiast środki, aby to stało się faktem, zapewnimy poprzez Agencję Rozwoju Przemysłu. I Rafamet, druga firma, druga fabryka z Kuźni Raciborskiej, y, która jest dzisiaj w dyspozycji Agencji Rozwoju Przemysłu, także otrzyma pomoc, która powinna y, umożliwić y, nie tylko przetrwanie, ale rozwój tej firmy. To tak na, na dobry początek, jeśli chodzi o, o hmm, efekty naszej pracy tuż po obchodach tysiąclecia Korony Polskiej. Bardzo dziękuję wam wszystkim, bo dużo pracy i wysiłków w to włożyliście.
Polub, skomentuj, udostępnij.